Tak jak ale rabat. Tam mam 17,77 dokładnie. A od 20 zł jest wypłata.
Ojej.
To sobie na Allegro za 400 teraz kupiłem.
Mhm.
Co to żarcie przecież same kosztuje 220, a jeszcze saszety.
No. Tak dużo płacisz?
No i tabletki.
Za to jedzenie?
No było, zawsze było za 203, 209, a teraz 200 chyba 12.
Anne.
I ten, jeszcze saszety wziąłem mokre, nie?
A, no to bo twoje jedzą, a mój. Ja mój szebę je.
No i tapsy do zmywarki jeszcze, one też drogie są. No i
To tapsy to z Media Expert.
tam wyszło trochę. No ale to dobiję do tych 20 zł i sobie wypłacę, nie?
A skąd pieniądze były, przepraszam?
Jak skąd? Jak zwykle, że odroczona płatność, tak? Allegro Pay.
Hello, my friend, bitch.
Co się stało? No to po co się ruszasz?
Między drzewami mnie... Czujesz szparę? Między drzewami jebła. I mnie umarłam.
Weź 100 razy przejdź w tej we z tym dzwonkiem. To przydałoby się, żeby drzwi rozwaliła.
Ale czemu, mama? Który to ten dzwonek jest?
Jak na stację wchodzisz, nie?
No teraz se przeszłam jakoś, nie?
Oślepiłem ją.
Tak? Ale ona mi robi.
Przez to okno. Nie tobie, tylko Nej, bo nas wjebałaś.
No ale dzwonek czego się zmienia? Dzwonek dzwonka w sensie tego dzwonionego? Czy killera?
Ze stacji, tak.
A, ja myślałam, że dzwonek killera się zmienia.
Dzwonek na stacji się zmienia na dzwonkowy. Czemu ona za mną nagle się odwróciła i biegnie za mną?
A.
Nie rozumiem tego.
Bałwan wystraszony.
To mój. Nie ma tu palety żadnej, no przecież się zeszczam zaraz. No na pewno.
Mam sexy ubranie dzisiaj, zobaczcie, jestem taka stylowa. Czemu tu się świeczki palą? To zawsze tak było?
Dobra.
No. Ona mnie dupa między tym drzewem, byś to widział.
Mogłabym ją już zostawić. O, Neja się wjebała jej. Dobra, git, dzięki. A jednak nie, jednak za mną woli. Okej.
No ale Jackuś.
Nie ma.
Boże, no nara już z tobą zjebką.
O, teraz Meg.
Niedobrze.
Chodź, idziemy ten dzwonek tam robić i się wyleczymy.
Ta drzwi wywaliła?
Nie wiem.
Tak to nie będziemy mogli zrobić.
Tak to nie będzie działać?
Nie. Lipa.
No to pokaż jej, że ma zrobić i mnie nie denerwować.
Ja na pewno, ja nie będę z nią.
A gdzie ten dzwonek niby jest w ogóle? Go nie widzę, żeby tu był coś.
No, jak wejście.
Aha.
Po co ona tu przyszła?
Do mnie?
No, śmieszne jest.
Szmatą. Szmatą, szmatą.
Co za pioseneczki jakieś?
Nie wiem, jakieś głupie.
Durne melodyjki popowe. Nie podoba mi się. Zupełnie mi się nie podoba.
No ale ona mnie goni niby, a gdzie on? Aha, tam jest. No wywal te drzwi. No i ona nie chce zrobić.
Nie.
Gdzie ten dzwonek jest? Żadnego dzwonka nie ma nad drzwiami.
No ale nieważne, czy jest, czy nie.
Drzwiami.
Jak się wchodzi wejściem, to drynda.
No nie rozwalić chcę.
Paczka już w drodze. No, no.
Cały czas już jest w drodze, dobra.
Ale teraz tabletki do zmywarki.
No. Ja muszę płyn właśnie do
Zamówiłem sobie, kiedyś byłem w Niemczech, bardzo dawno temu, x lat.
prania. Mhm.
I były tam żele pod prysznic Spa, które...
Mhm.
No i to było niemieckie żele, nie tam jakieś jak u nas, nie? I był taki mandarynkowy jeden. Boże, on tak pachniał, że na całe mieszkanie.
No to nie jest dobrze.
Ale ja uwielbiam takie zapachy. I sobie zamówiłem właśnie. Czym to skończymy, proszę?
Przyjadę kiedyś do was, będę oglądać wszystko. Cudiza. <laughs> A to co ma?
Nie, ja ty potu!
Pokaż jej, żeby rozwaliła te drzwi.
<clears throat> Nie.
No tak.
O, dzwonek drętnął właśnie teraz, a przez okno chyba.
Nie dzwoni.
Było.
Pokaż jej, żeby te drzwi...
No nie chcę.
O, zrobił!
Ha!
Ale nie wiem, w którym momencie.
Serio, powinno wejść.
Ja na pewno.
Tu jest gen w ogóle? Od kiedy?
Gdzie? No czemu nie? No rozwal te drzwi w końcu z tego budynku.
No tu nigdy nie było gena. Chyba idzie rozwalić, nie? Czysty jeleń? Śmiech.
Nie chcę rozwalić tych drzwi.
A dobra, niech się sra. Pomóż mi ten gen.
O, drynda, jak tu się ale lag miałam straszny.
Tutaj nigdy gena nie widziałem, przysięgam.
Po tym kablu trzeba chodzić, chodź.
Ale ja teraz robię gena.
Ale chodź zobaczyć, jak szybko robię, cały czas drynda.
No to niech robi ci.
No chodź tu.
Ale zajmij się genem.
Kazałeś mi 100 razy zrobić dzwonek.
Leja przyszła, już nie musisz przychodzić ty.
No nie rób mi, bo dzwonek robię.
Boże.
Bo to jest kałuża krwi po mnie.
Wy wszystko psujecie. Została ze Śnieżki i ma hajnę na mnie teraz.
No nie dam rady sama zrobić 100 razy.
<laughs> Ale nie za mną! Dlaczego? Nie trafiła, kurwa.
Weź ten dzwonek, rób szybko.
Boże. Nie.
Już dużo tam nastukałam. W kółko biegaj po tym kablu czarnym.
Sama se rób.
No to ja idę na leżąco robić.
<laughs>
Tylko po kablu, tam i z powrotem. No! This is your chance, bitch!
Musiałem się zablokować czy coś.
Diu, diu. No, Jake! Ej, ja mam lagi straszne, wiesz? Pokazuje mi na czerwono internet.
No widzę, widzę, widzę. Mhm, tak.
Ale czemu? Co się dzieje?
Ale nie masz tutaj opóźnień żadnych niby, więc nie rozumiem.
O, roboci, roboci.
Myślałem, że mnie weźmie z tej szafki ludzie. Ale oni też mają jakby, nie wiem, nie rozumiem.
Biegnie za mną. O, już przestało.
Ona będzie miała noet. I mi zakurwi.
Nie wydaje mi się.
Nawet nie mam Dead Harda, bo przecież jak?
No właśnie. Chodź ze mną robić dzwonek.
Nie trafiła zaś, kurwa, przecież nie wierzę. Daj mi spokój z tym dzwonkiem już. Ja tu walczę o życie.
Cały czas? Ale ja robię dzwonek.
To rób, ale ja bym chciał się wyleczyć. Ja bym chciał to usłyszeć, naprawdę. No, a ty musisz.
Dzwoni sam ten dzwonek teraz.
No, mówiłem.
O, zrobiłam jeszcze na leżąco raz ten dzwonek.
Dobra. Duże priorytety.
No, sam kazałeś się napalałeś.
Gdzie ten jest Noet?
Ja w ogóle to temu nie widziałam.
No chyba jest śmiech.
Serio? Kto to zrobił? Matko, gdzie jest ta brama?
Aha, uciekła se jeszcze. Za małym, za górką tu.
No i co my teraz zrobimy?
No uciekamy, no a co?
A ona, Pentos? A dzwonek?
A jak nas zostawiła, no to sorry. Dzwonek?
Dajmy jej szansę jeszcze.
<laughs> Dawaj, ja nie pokazujesz. Co, uciekła Meg, no i tyle.
Bo już pewnie tak blisko, już pewnie był 99.
Na pewno.
Czekaj, czekam aż na to jest blisko.
Się tak drzesz, aż trzeszczy.
A ja dalej w tym ubraniu, aha.
Oczywiście musiał ten bałwan się zrobić, bo jakby inaczej.
No to już koniec jest teraz w tym momencie.
No i pomóż!
Ktoś ci robi coś?
No ale zaraz mi zrobi, jak widział, że bałwan idzie.
Robimy już 2T. Kto?
Silent.
Ohoho.
Robi już swoje naznaczanie jakieś.
Podłogę rysuje?
Mhm.
Ciekawe po co.
Jak on mnie zobaczy w tych krzakach, to jedna.
On jakby w tych krzakach robił, to oni byśmy nie widzieli tego. Ale geny są poblokowane.
Dobra, ale on tutaj... Po co on tu znaczy coś?
No specjalnie robi, żeby widzieć.
No bo biega tu ta Feng, co za pizdolina.
No a jak ty drzesz się teraz, to myślisz, że nie słychać.
Okej. Co się dzieje? Czemu on tutaj chodzi cały czas?
Ty.
Ja nie rozumiem tego.
Może coś pokazuje, a wy nie rozumiecie.
Dobra, na raz.
Jest jakiś gen niezablokowany.
Na szubienicy.
Oj, Boże, do piwnicy wbiegłam.
To mi rzuca tymi śnieżkami tu. Fęk z drugiego dachu, jaka głupia ty. Tak? Czy ty?
<laughs> Nie, ja teraz dopiero zaczęłam.
On też rzuca z dołu. Silent. On chyba coś daje, nie wiem.
Tak? Jak zobaczę mój strój, to zaraz mu się odechce. Gdzie on jest? A tam chodzi. Mhm.
Fajnie, że te śnieżki w ogóle dolatują tak daleko.
Tak, i nawet ślady zostawiają. To też jest spoko. Nie rób, bo zaś wybuchnę. Zaś będę mieć test.
No i dobrze.
No, goni je tam.
Tutaj kiedyś hak był postawiony na szubienicy.
Akurat spoko, fajnie.
Nie, bo nie dało się wejść po kogoś. Bo był tutaj, a killer stał tutaj i nie dało się osiągnąć nikogo.
No. No to schodki zrobić podwójne i tyle. No i co on daje? No, fajnie daje. Wpadłam w to, Boże, dziadostwo. Cię goni, nie? Bo nie daje.
Nic mi nie robi.
Zaraz koniec customów. Ja nie mogę.
Nie da się oślepić, super. Musiałem w to wbiec.
Powiedziałeś, że nic nie robi. Nie kłamie. Kłamiesz! Nie kłamie, kłamie.
No i co?
Gesslerowa gif. Jak ja wyglądam tym Jake'iem, Boże.
No wejdź stąd, silent.
<laughs>
Do szafki wlazłem, ale chyba mnie nie widział. Mhm. Dobra.
On idzie do mnie.
To dobrze.
No ale... Utknęło, kurde.
Nie da się oślepiać, więc wiesz, nie próbuj. Najgorsze jest to, że tych kolcy się nie da pozbyć w żaden sposób.
Porzucaliśmy się śnieżkami. Ale raczej nic miłego z tego nie będzie.
<laughs> Okej.
<laughs> Chociaż chyba odpuścił. Nie wiem. A tutaj szafki też nie ma w ogóle.
Ciekawe, gdzie one robią. Aha, ona miała na skończenie.
Też tam dużo miałam. Wracam sobie do tego gena, wiesz? Jak mi leje się zaś z tego nosa, noż Boże. On ma jakiś mały test.
No to już by był koniec gry, gdyby ono to skończyło i my... On mi tu idzie.
Nie, to nie będzie tak.
Ciekawe, czy sam z siebie, czy ona tu biegnie. Aha, idzie mi tu tak po prostu. No to już trudno. Nie ma terroru. 70%?
Nie. Skopał gena pewnie, nie? Nie świeci się na żółto gen? Nie. No to 70%.
Mój gen jest tam na końcu ulicy. Wiesz gdzie.
Ja to się muszę iść wyleczyć najpierw.
Kurwa. Że to animacja, galop jakiś, dajcie spokój.
To jest na propsie.
Ogólnie to i tak jestem w tych kolcach, więc wszystko mi jedno, czy w nie wchodzę, czy nie.
No to, ale one cię spowalniają, mi się wydaje. Ta animacja jest taka chora trochę, a się go nie da.
To mnie wyleczka. Zesra. Nie ma totemów. Hej, pomóż.
Skończyły mi się te...
Hej, pomóż.
<laughs> Tam była, przybyła.
Już? Już? One kończą. Może tego mojego na końcu dam za tobą, byłoby miło.
Zobaczymy zaraz.
Mhm.
Minuet.
Może być.
Da się już szybko robić.
Nie.
Czemu?
No nie wiem. Gdzie są te bramy?
Nie wiem, bo nie patrzyłam właśnie.
Ale oni się bawią tam jakimiś śnieżkami, tak? No to ja im teraz okrócę tą zabawę.
No, coś poleciało jakby szybciej, nie?
Mm-mm. Już prawie.
Tak?
Bo idzie tu.
Trudno.
Posłucha, to mi się odechce. Wszyscy chcą wziąć. Robisz już? Szybko?
Właśnie nie wiem. No bo może nie da się wziąć przez was.
No ja mu odejdę, bo się wkurzy i... Nie, ja nie mogę.
Nie da się, nie. Trzeba uciekać, kurwa.
Dobra, idziemy już, no. A gdzie on jest? Chodź, nie przepuszczamy ich.
To mnie trafił, kisnę. Ona umrze zaraz tam.
Dlaczego? No trudno. <laughs> Idę zobaczyć.
No ale ona umrze.
Może chciała specjalnie. No, umarła!
No to chora jakaś. Szokobrain.